Ja do społeczności Data Heroes dołączyłem w lipcu 2024 roku z taką motywacją, żeby uporządkować swoją wiedzę na temat Excela i SQL-a, ponieważ miałem już jakąś tam początkową wiedzę, którą wyniosłem ze studiów podyplomowych. Natomiast brakowało mi takiej roadmapy, która wskazałaby mi, w jakim kierunku mógłbym dalej rozwijać te umiejętności. No i drugim powodem było to, że chciałem zdobyć wiedzę na temat Power BI, ponieważ Power BI w ogóle nie znałem. No i to była chyba moja taka główna motywacja, żeby dołączyć do społeczności. Dla mnie bardzo, bardzo pomocne okazały się moduły związane z budowaniem portfolio oraz z poszukiwaniem pracy, ponieważ dostałem bardzo praktyczne wskazówki, jak w ogóle zabrać się do tworzenia projektów do portfolio, a także wskazówki dotyczące tego, jak szukać pracy. Po 8 miesiącach od dołączenia do społeczności rozpocząłem poszukiwania pracy i po jakichś 2 miesiącach zakończyły się dla mnie otrzymaniem oferty na stanowisko BI Specialist w jednej z firm. I to, co jest zaskakujące, to, że ta oferta, którą otrzymałem, ona dotyczy stanowiska medium specjalisty, a nie juniora, więc myślę, że Data Heroes może przygotować nie tylko do pracy na stanowisku juniorskim, ale także już na trochę bardziej zaawansowanym. Data Heroes jak najbardziej pomogło mi w znalezieniu pełnoetatowej pracy jako analityk danych.